Wielkimi krokami zbliża się jesienna edycja programu Taniec z Gwiazdami. Widzowie muszą przygotować się na serię niespodzianek przygotowanych przez produkcję. Ostatnie doświadczenia z Dagmarą Kaźmierską sprawiły, że Polsat mocno się zabezpieczył. Co czeka uczestników? To już piętnasta odsłona tanecznego hitu na antenie Polsatu, która za każdym razem przyciąga tłum widzów. Produkcja dwoiła się i troiła, by zdobyć gwiazdy, zarówno kina, jak i muzyki. Udało im się skomponować grupę, która z pewnością przyniesie wiele emocji. Wśród gwiazdorskich par znaleźli się Filip Bobek i Hanna Żudziewicz, Filip Lato i Julia Suryś, Maciej Zakościelny i Sara Janicka, Majka Jeżowska i Michał Danilczuk, Julia Żugaj i Wojciech Kucina, Olga Bończyk i Marcin Zaprawa, Natalia Nykiel i Jacek Jeschke, Anna Maria Sieklucka i Michał Kasin, Michał Majer i Klaudia Rąba, Vanessa Aleksander i Michał Bartkiewicz, Piotr Świerczewski i Iza Skierska oraz Rafał Zawierucha i Daria Syta. Jeden z tych duetów pójdzie w ślady Anity Sokołowskiej i podniesie kryształową kulę wraz z nagrodą pieniężną dla tancerza oraz gwiazdy. Nie ma jednak taryfy ulgowej. Produkcja po doświadczeniach z Dagmarą Kaźmierską bardzo się zabezpieczyła. Co czeka gwiazdy Tańca z Gwiazdami? Udział Królowej Życia w ubiegłej edycji programu przyniósł wiele afer. Celebrytka od pierwszych odcinków pokazywała, że taniec nie jest jej mocną stroną. Widzieli to także jurorzy, którzy obdarowywali ją najniższymi notami w historii programów. To jednak nie zatrzymało jej w awansach do kolejnych odcinków. Dagmara Kaźmierska i Marcin Hakiel przechodzili głównie za sprawą głosów widzów. Gdyby nie kontuzja i późniejszy skandal, celebrytka mogłaby dojść nawet do finału. Teraz uczestnicy nie mają co liczyć na takie wsparcie widzów. Produkcja Tańca z Gwiazdami wymyśliła bowiem dogrywki. Nowa reguła jest szansą dla par, którym powinie się noga na parkiecie. Dwa duety, które otrzymają najniższe noty i najmniejszą liczbę głosów, będą mogły zaprezentować swoje umiejętności w dodatkowym tańcu. Ostateczna decyzja o eliminacji oraz awansie będzie wtedy należeć do gwiazdorskiego jury, Iwony Pavlović, Ewy Kasprzyk, Rafała Maseraka i Tomasza Wygody. To jednak nie koniec zmian. Widzowie Tańca z Gwiazdami muszą przygotować się na kolejne zmiany w regulaminie. Żadna z par nie będzie bezpieczna. Do tej pory w tanecznym show każdy odcinek kończył się pożegnaniem jednej pary. Wyjątki oczywiście się zdarzały i produkcja sprawiała bohaterom świąteczny prezent, pozwalając na awans wszystkich duetów. Reguły się jednak zmieniły.
W najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami zobaczymy nieco inny system eliminacji. Będą odcinki, w których nikt nie pożegna się z parkietem, a także takie, w których odejść będzie musiała więcej niż jedna para. Takie rozwiązanie z pewnością podniesie emocje widzów. Nie wiadomo przecież, czy nasze ulubione pary będą na celowniku surowego jury. Pierwszy odcinek zweryfikuje, jak na nowe reguły zareagują internauci i uczestnicy. Taniec z Gwiazdami rusza w niedzielę piętnastego września o godzinie dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt pięć w Polsacie.